Smok z czkawką, czarodziejskie eliksiry, głodne gobliny i pokazy magiczne. Brzmi dziwnie? A dla Tappiego to zwykły poniedziałek. Gdybyście mieli wymienić tylko jeden, jedyny powód, dla którego czytacie dzieciom książki, to jaki to byłby powód? Ja czytam książki swoim dzieciom głównie dlatego, że chcę nauczyć ich prawidłowych wzorców zachowań. A wierzcie mi, chcecie nauczyć swoje dzieci, jak to jest być dobrym człowiekiem na podstawie zachowań tego olbrzyma. Tappi nie jest klasycznym, nudnym ideałem dobra. Jemu naprawdę zależy na dobru innych i zawsze chce im pomóc. Ale tę pomoc okazuje w bardzo niekonwencjonalny, a już na pewno zabawny sposób. Tappi nie ocenia. Jest wspaniałym przyjacielem i potrafi rozbroić każde napięcie śmiechem. Co tu się dziwić, że ja kocham tego gościa. W najnowszej części Tappi nie podróżuje już po morzach i oceanach, tylko tym razem rusza w pieszą wędrówkę. Jeden z jego przyjaciół, olbrzym Głabrzych, zgubił swoją miskę. No i Tappi, żeby inaczej, rusza mu na pomoc. W trakcie tej podróży spotykają różne, czasem dziwne stworzenia, a już na pewno przeżywają masę bardzo śmiesznych przygód. Uwierzcie mi, chcecie przeżyć te przygody razem z Tappim. Kolejny dwunasty już tom i Tappi nie zawodzi. To kolejna bardzo ciepła, przyjemna, baśniowa, magiczna, zabawna podróż do świata pełnego przyjaźni, wędrówka Tappiego po mruczących górach. Polecam Wam serdecznie.